Wiecie co? Jak człowiek patrzy przez pryzmat motoryzacji na świat, to wszystko widzi, nawet wszędzie może konfigurować samochody. Patrzcie, tyle zielonego, tyle już brązowych liści mamy. To idealnie pasuje do BMW M3, takiego zielonego. Już nie pamiętam, jak ten kolor taki butelkowy się nazywa. I te brązowe, takie tofi koniakowe skóry. Idealny konfig. No i słuchajcie, tak samo tutaj patrzę na te moje spodenki i też widzę coś. Widzę w tym nie Focusa ST, który ma za mało mocy, ale to już nie będziemy tego poruszać. Tylko widzę Audi RS3. Dlaczego widzę Audi RS3? Po pierwsze, jest to moje marzenie. Zaraz, tak jak zawsze, Honda Civic Type R FK2, jak tylko się pojawiła jako prototyp, czy no jako na renderach było, z takim, kojarzycie pewnie, skrzydłem, które przez całe skrzydło szło, tak jakby lampy były połączone ze spoilerem. I tutaj taki LED fajny szedł. No to wtedy jak się pojawiło, mówię, marzenie. Potem jak skoczyły ceny 144 tysiące złotych brutto, no nie. Nie było takiej możliwości, nie było mnie na to stać. I zaraz zawsze po tym mówiłem, że nie, następne auto, jeśli ma być, no to Audi RS3, no bo 4x4, bo już automat, idealne takie daily, które ma tam w okolicach 300-400 koni. Piękna sprawa. No teraz to nowe Audi RS3 wygląda nieziemsko. Fajne są ceny mimo wszystko, no wiadomo, po rabatach w okolicach 300 tysięcy za fajny konfig, no można powiedzieć, że bardzo dużo, ale z drugiej strony patrząc na obecne ceny i to, co daje konkurencja, czyli nic, no to jest super, no bo prawda jest taka, że właśnie możemy gdzieś tam M3, no C-klasy 63 nie biorę pod uwagę, możemy wybrać coś fajnego z tego segmentu, ale jeśli chodzi o segment Audi RS3, to co mamy? Mercedesa A-klasę AMG 45, no ale znowu 2 litry silnik, 421 koni, no fajnie, ale no to nie to co 2,5. I teraz to jest to, co jeszcze? No właśnie, co tu wybrać? Co, M135 i nie. Także marzenie zostaje i teraz się zastanawiam, czy to jest dobre posunięcie, żeby FK2 zamienić na nowe Audi RS3. Co wy na to? I jeżeli poszukujecie aktualnie takiego samochodu, no to zdecydowanie polecam RS3. Jeszcze nie jeździłem tym nowym, ale poza tymi plastikowymi znaczkami na kierownicy i na grillu, wszystko uważam, że będzie super.
I jeszcze fajnie wychodzi cenowo, no bo rabat mamy 13,7 dokładnie procenta, co uważam, że bardzo fajne warunki. Także jeżeli szukacie, Mercedesa też załatwimy i BMW też załatwimy. Ale aktualnie polecam Audi RS3. Konfigurujcie i przesyłajcie do nas konfigurację razem z parametrami leasingu, NIP-em firmy. Będziemy liczyć i dalej będziemy zamawiać. Aktualnie produkcja luty. Także dawajcie.